dwudziestego drugiego sierpnia, słuchajcie, dwudziestego drugiego sierpnia jesteśmy przy ogórkach. Jest, minęły już prawie trzy tygodnie od zabiegów, które miały na celu kanciastą plamistość e, zwalczyć. No i faktycznie tak się stało. Choroba generalnie praktycznie zamarła i bardzo się cieszę. E, ogórki odbijają. Mm, dzisiaj zebraliśmy kolejną miskę. A tu jeszcze zbieramy świeże, świeżutkie, chrupkie, ładne, zdrowiutkie ogóreczki. Dzisiaj zebrane. Nie jest tak, jak być powinno normalnie w sezonie, ale wiem, że też trzeba się cieszyć tym, co jest, bo normalnie już u większości osób już jest po sezonie, u mnie jeszcze w trakcie. Cieszę się, bo te, po tych zabiegach nowe pędy odbijają. Niestety niektóre te starsze, słabsze obumarły i ja je pousuwam. Tak samo jak wszystko, co w tej chwili odbiera energię, takie jakieś małe ogóreczki, wszystkie te takie liście, które albo po prostu naturalnie już się zestarza-, zestarzały i obumarły, albo te wszystkie liście, które właśnie chorowały i one w tej chwili już nie dodają nic roślinie, więc oczyszczę ją po prostu, żeby maksymalnie jeszcze wydłużyć jej okres funkcjonowania. Takie pędy małe, martwe, krótkie też usunę po to, żeby nie stały się niepo-, niepotrzebnym odbiornikiem energii, a zostawię tylko te, które są zdrowe, żeby maksymalnie jeszcze wydłużyć, żeby maksymalnie jeszcze wydłużyć okres, kiedy będziemy mogli zbierać świeże ogórki. E, więc jeżeli tak dalej w zdrowiu, no wszystko zależy od tego, jak będzie wyglądała dalej pogoda, bo noce się robią coraz zimniejsze, ogórek lubi ciepło i w momencie, jeżeli będzie tak, że noce będą zimne, temperatura spadnie poniżej dziesięciu stopni, no to słabo będzie z tym dalszym rozwojem ogórka. Ale jeżeli wrzesień będzie w miarę ciepły, to mam nadzieję, że nie wiem na ile te krzaki, to poletko, to wczesne, ale tam mam jeszcze nowe posadzone, e, właśnie ogóreczki. Taka rozsada zrobiona dużo później, e, w połowie lipca, po to właśnie, żeby, żeby teraz, e, one dorastały i mam nadzieję, że może uda się, żeby były w, e, we wrześniu ładne, świeże ogórki.
A więc odcinam wszystko, co mogłoby mi zabierać energię z mm, ogórków. One oczywiście no, będą wyglądały słabiej, o wiele słabiej, bo, no bo wiadomo, będą takie po prostu e, łodygi w dużej mierze, ale chodzi mi o to, żeby cała energia trafiała tam, gdzie jeszcze tworzone są właśnie nowe kwiaty, nowe pędy, silne pędy i które jeszcze będą owocowały. Tak, takie o, takie jak tutaj, gdzie one po prostu kwitną ładnie sobie, one jeszcze będą tutaj wydawały kolejne, kolejne ogórki, nie? A to wszystko, co jest takie, o, zobaczcie, tutaj cały pęd odcinam, on miał ogóreczki już zawiązane, ale ze względu na chorobę to wszystko obumarło i to tylko teraz pochłania mi energię z tego, z tego ogórka, więc to likwiduję. Także jeżeli ktoś by mnie zapytał, czy warto e, walczyć o ogórki, to tak, warto. Można je wyleczyć, jak widzicie, z tej kanciastej jak najbardziej e, można sobie z tym poradzić. Ja miałem też mączniaka tutaj rzekomego, zarówno jedna, jak i druga choroba. Udało się ją zneutralizować. Mm, pryskałem e, proplantem. E, był oprysk proplantu i był oprysk z miedzi, pierwiastkiem miedzi, czyli takim jak normalnie roślina pobiera sobie z gleby, takim pierwiastkiem dolistnie popryskałem i zarówno jedną, jak i drugą chorobę udało się ładnie zneutralizować. Pozdrawiam Was serdecznie.